Mamy Ford S-Max dwa tysiące szósty rok. Widzimy, jedna żarówka od świateł mijania nie działa, z tej strony działa, z tej strony nie działa. Więc zobaczymy, jak ją wymienić. Więc aby wymienić tą żarówkę, trzeba tą lampę wykręcić, a żeby ją wyciągnąć, wystarczy odkręcić tą śrubę i tą śrubę. Jak widzimy, tutaj możemy zastosować Torxa albo zwykły śrubokręt płaski. Yy, I oczywiście musimy odpiąć tą kostkę. Do odpięcia tej kostki polecam zwykły śrubokręt płaski. Delikatnie podpiąć w ten sposób, a następnie delikatnie ją w ten sposób podgiąć i pociągnąć. Wychodzi. Do odkręcenia polecam płaski śrubokręt. I bezproblemowo lampę możemy do góry wyciągnąć. Następnie odwracamy tą środkową osłonę, wyciągamy. Następnie widzimy tutaj w środku, że tutaj są dwie takie śruby na Torx. Jest jedna i tutaj druga. I widzimy ten plastik, główka plastikowa. Z tej strony jest jeden metal, który przytrzymuje na zatrzask. I z drugiej strony i z drugiej strony widzimy tutaj dokładnie to samo. Więc śrubokrętem delikatnie podważamy z jednej strony, z drugiej strony i wyciągamy tą główkę. Nie mam typowego śrubokrętu, tylko taki, więc jakkolwiek tak mi się posłużę. Podważam z jednej strony, następnie z drugiej strony i teraz ciągnę i plastik wyszedł. Następnie żarówkę, żeby wyciągnąć, tutaj widzimy te dwie śruby. Jakkolwiek możemy bez odkręcania tych śrub przekręcić w lewo. Następnie wyciąg-, wyciągamy ten taki metalowy element, który przytrzymuje żarówkę.
Jak widzimy, żarówka, jak widzimy, żarówka nie ma swojego konkretnego miejsca, więc to będzie wszystko zależało od tego elementu, który wyciągamy. Więc musimy go później prawidłowo zamontować z powrotem. Wyciągamy żarówkę, oczywiście wychodzi nam gładko, bezproblemowo. Żarówka, którą tutaj mamy, to jest żarówka H siedem dwanaście W pięćdziesiąt pięć W. Tak ona wygląda. Więc zakładamy taką samą żarówkę. Nową żarówkę. Tutaj ten plas-, ten metalowy element dostosowujemy. To jest jedyny, jedy-, jedyny sposób, żeby włożyć. Jest tutaj taki jeden ząbek, tu jest drugi ząbek i tu jest trzeci ząbek. Więc akurat te dwa ząbki muszą tutaj wpaść w ten taki, e, wyż-, wyżłobiony rowek. Wpadają w ten sposób i po prostu to jest właściwy sposób, jak ma wejść. Kiedy już to dostosujemy, wsadzamy w tą przestrzeń. Jak już znajdzie się w takiej pozycji, to wtedy przekręcamy to, tak żeby te elementy wpadły, weszły pod śrubkę. Następnie widzimy, że wszystko stabilnie jest usytuowane. Kiedy już żarówka jest na miejscu, wsadzamy plastik, gniazdko. Dociskamy tak, żeby z dwóch stron te zatrzaski zatrzasnęły się. Zakładamy osłonę i montujemy z powrotem. W pierwszej kolejności chcemy tutaj gniazdko na bok wpasować, żeby na swoje miejsce wpadło, tak jak było przy wyciąganiu, czyli żeby na tą śrubę pasowało, ale i również tutaj na tą z tej strony. Ok, dwie już są zamontowane. Teraz tylko pozostaje nam te dwie śruby zamontować. Jedną z tej strony, a drugą z tej strony. Na samym końcu wpinamy kostkę do lampy. Wystarczy, że dociśniemy. I oczywiście robimy próbę, czy wszystko działa tak, jak powinno.